Stół numer 8.
W niedzielę 14 lutego bieżącego roku w hali sportowej imienia Agaty Mróz-Olszewskiej w Brzostku odbyły się indywidualne Mistrzostwa Województwa Podkarpackiego Seniorów w tenisie stołowym.
Stół numer 12.
Startowało 27 zawodniczek i 48 zawodników z terenu podkarpackiego, w tym Kinga Stefańska, KTS Tarnobrzeg, dwukrotna mistrzyni Polski.
Padewski Marek Jaworzyn Kraków, Angrys Karol Liwiec Sławomir. Sędziuje Motyka Martyna. Padewski Jarozik, Angrys.
Impreza zorganizowana była przez Podkarpacki Okręgowy Związek Tenisa Stołowego, LKS Brzostowianka Brzostek oraz Gminę Brzostek. Turniej miał na celu wyłonienie zawodników do startu w indywidualnych mistrzostwach Polski, które odbędą się pod koniec marca w Wałbrzychu. W zawodach tych nie zabrakło zawodników reprezentujących LKS Brzostowianka Brzostek. Klub reprezentowały dwie seniorki i 8 seniorów. Seniorki uplasowały się w przedziale miejsc 13-16, zaś najlepszym seniorem z brzosteckiego klubu był Jacek Andreasik oraz Michał Andreasik, zajmując miejsce w przedziale 17-24.
Małgorzata Marcin Zieliński kontra Michał Hubert.
Pan Zbigniew Nęcek.
Seniorki, seniorzy.
Tytuł wicemistrza, gdzie najlepsze zawodniczki zdobyły awans do Mistrzostw Polski seniorek i seniorów, które odbędą się w połowie marca w Wałbrzychu. A mistrzynią Podkarpacia w tenisie stołowym na rok 2016 została Kinga Stefańska, KTS Star Zamek Zachodnia, trener pan Zbigniew Nęcek.
Kolejne dla rodziców i dla kotów.
I gorące brawa dla najlepszych zawodniczek.
Jestem sportowa kultura, żeby też wygrał województwo.
Tytuł wicemistrzowski i srebrny medal zdobył Damian
Nie ma problemu.
Pałac Hula, reprezentująca ten sam klub.
Musi pan uważać, jak będzie wracać z powrotem po szpilkę w jednym samym się nie pomyliłem.
Srebrne odznaki otrzymują Magdalena Kawalec i Edward Kmiecik.
Gratulacje serdeczne. Srebrna odznaka.
A brązowymi odznakami PZLS zostali uhonorowani pan Stanisław Toborowski, pan Józef Nikiel, pan Edward Cholewiak, pan Ryszard Balasa, pan Wojciech Bonarek, prezes klubu i pan Ryszard Rozwadowski. Zapraszam panów do deklaracji. Przypominam, złotą odznakę PZLS otrzymuje pan Stanisław Król, srebrną odznakę pani Magdalena Kowalczyk i pan Edward Kmiecik, a brązowe odznaki pan Stanisław Toborowski, pan Józef Nikiel, pan Edward Cholewiak, pan Ryszard Balasa, pan Wojciech Bonarek i pan Ryszard Rozwadowski.
Sobą własną. Gratulacje. To jest wyraz pamięci. No i czekamy zaraz, proszę czekać na idą następne, srebra, złota, także jeszcze długa droga do kariery, tak jest. A to jest pewna najważniejsza motywacja. A, Wojciech Bonarek. Gratulacje. Podobna sytuacja, także proszę oczekiwać na następne, że tak powiem, barwy, odcienie.
Serdeczne gratulacje dla oznaczonych osób. Proszę ustawić się ładnie do pamiątki.
Jest z nami polska tenisistka sportowa pani Kinga Stefańska. Proszę powiedzieć, czy zawód tenisistki to ciężka praca?
To znaczy, tak jak każda praca, <laughs> trzeba temu poświęcić bardzo dużo czasu. Bycie profesjonalnym sportowcem jest trudne, kosztuje bardzo wiele wyrzeczeń, także no, nie jest to łatwy kawałek chleba. Natomiast jestem w tej szczęśliwej sytuacji, że robię to, co bardzo lubię, także po prostu sprawia mi to przyjemność i nie traktuję tego jako jejku, znowu muszę iść do pracy, znowu muszę wstać rano, tylko z dużą przyjemnością zawsze wstaję, idę na trening, jeden, drugi i po prostu sprawia mi to ogromną frajdę.
Ile godzin dziennie pani trenuje i jak często w tygodniu?
Teraz trenujemy troszeczkę mniej, trenujemy 5-6 razy w tygodniu, 2 razy dziennie i to wychodzi tak około 3-4 godzin. Natomiast w okresie przygotowawczym zdarza się, że jest to 6-7 godzin dziennie, 6 razy w tygodniu. Także teraz mamy okres startowy, bo graliśmy w środę mecz ligowy Ekstraklasy, wczoraj, w sobotę. Dzisiaj turniej, we wtorek znowu kolejny turniej, także jest tego dużo grania, dlatego te treningi są teraz krótsze.
A jakie cechy są ważne, by osiągnąć wysoki wynik w tenisie stołowym?
Cierpliwość, ciężka praca, znowu cierpliwość, znowu ciężka praca. Też mam to szczęście, że trenuję w klubie, który jest tak utytułowany i w którym grają tak świetne zawodniczki jak, nie wiem, Li Qian, Natalia Partyka i Han Ying, także tutaj sparring, wysokotechniczny trening, no po prostu daje mi tę przewagę, że przyjeżdżam na turniej i mam spokój, bo to znaczy nie do końca spokój, ale mam tę przewagę, że dobry serwis, dobry odbiór powoduje, że zdobywam bardzo dużo punktów.
A co jest najważniejsze? Technika, taktyka czy może trening?
Wszystko, bo tenis stołowy jest na tyle skomplikowaną dyscypliną, że tutaj wszystkiego trzeba mieć po trochę i niczego za dużo. Ani siły, szybkość jest bardzo ważna, technika jest bardzo ważna, zimna głowa jest bardzo ważna. Po prostu wszystkiego po trochu i to powoduje, że powstaje dobry zawodnik.
Niektórzy mają dobre serwy, inni mniej. To nie zawsze zależy od ćwiczeń, więc na czym polega różnica?
Właśnie to zależy bardzo od treningu, bo to jest jedyny element, do którego nie potrzeba sparring partnera. Tu się bierze koszyk z piłkami i po prostu się trenuje, trenuje, trenuje. Pół godziny, godzinę. Ważna jest też regularność treningu, bo jeżeli ktoś raz w tygodniu weźmie piłki i zacznie serwować, no to niestety no, nie można powiedzieć, że będzie miał dobry serwis. Tu naprawdę jest potrzebna cierpliwa, spokojna praca, ale regularna.
Czy instrukcje trenera są przydatne w grze?
Oj, oczywiście, bo trener zawsze uspokaja, widzi to z boku, jak to wygląda. Także niekiedy zawodnicy się zagotują w tej swojej walce za mocno, za dużo wszystkiego chcą, a trener tak uspokaja, zimnym okiem spojrzy na to, co trzeba zrobić i przekazuje swoje instrukcje.
A jakie jest Pani największe marzenie sportowe?
W dalszym ciągu no, chciałabym pojechać na olimpiadę. Nie wiem już, jako zawodniczka to już raczej się nie uda, natomiast w innej funkcji jak najbardziej. I jeszcze zdobyć medal Mistrzostw Polski indywidualnie.
Dziękuję bardzo i życzę powodzenia w dalszej karierze zawodowej.
Dziękuję ślicznie.
Jest z nami pani Magdalena Kawalec. Mówią, że sportowiec umiera dwa razy. Pierwszy raz, gdy kończy karierę i drugi, gdy umiera naprawdę. Nie boi się pani pustki, która nastąpi w miejscach, w których do tej pory wypełniały treningi?
Ja od 17 lat już grałam w tego tenisa. 2 lata temu, gdy drużyna spadła z pierwszej ligi do drugiej, już wtedy troszeczkę zawiesiłam swoją karierę, ale dzisiaj to jest już naprawdę już pożegnanie, ostatnie gry. Zaraz zacznę grać jeszcze mixta i kończymy karierę.
A długo pani zbierała się na ogłoszenie końca kariery?
No to już od 2 lat praktycznie jedynie trenuję z dzieciakami i nic więcej, tak od czasu do czasu zagram mecz w piątej lidze ze swoimi zawodnikami, ale czas niestety położyć rakietkę na półce i żyć dalej.
Jakie ma Pani plany na przyszłość?
Obecnie moją pasją są biegi i w tym kierunku chcę działać, a z tenisem od czasu do czasu gdzieś tam turniej amatorski sobie zagram, bo ciężko jest tak definitywnie pożegnać się z tą dyscypliną.
Na dzisiejszych mistrzostwach Podkarpacia w tenisie stołowym seniorów i seniorek gościliśmy ponad 70 zawodników, to znaczy 48 zawodników i 25 zawodniczek z całego województwa podkarpackiego. Muszę zauważyć, że pierwszy raz w historii klubu z Brzostowianki Brzostek startowało 11 zawodników i zawodniczek. Również <clears throat> podczas dzisiejszych mistrzostw działaczom LKS Brzostowianki Brzostek, którzy działali w sekcji tenisa stołowego, zostały przyznane złote, srebrne i brązowe odznaki Polskiego Związku Tenisa Stołowego. Złotą odznakę otrzymał Stanisław Król, srebrną odznakę Magdalena Kawalec i Edward Kmiecik, natomiast brązowe odznaki otrzymali Stanisław Tyburowski, Józef Nykiel, Edward Cholewiak, Ryszard Balasa, Wojciech Bonarek i Ryszard Rozwadowski. Sekcja tenisa stołowego otrzymała pamiątkową tablicę z okazji 70-lecia powstania klubu LKS Brzostowianka Brzostek. O, tak ta tablica wygląda.